Ciach! Dzień dobry, witam was na kolejnym rekonwalescencyjnym vlogu. Rekonwalescencja? Dobrze, na kolejnym rekonwalescencyjnym vlogu. Dzisiaj zrobiło się nam troszkę biało, ale nagrywam vloga właśnie dzisiaj, dlatego że dzisiaj jeszcze jest taka w miarę ludzka temperatura, mimo że i tak jest zimno, ale od jutra ma być prawdziwa Syberia, więc nagrywamy dzisiaj, bo też jest taka możliwość, że dzisiaj się pojawi troszkę rowerów. Kolejna rzecz. A teraz sobie ukłon w kierunku trenera i ponagrywam troszkę węziej. Generalnie powinienem się cieszyć, że jest biało, sypie śnieg i ogólnie nie ma warunku na rower, ale się nie cieszę i o tym wam powiem potem, jak będę już na Łysej. Miałem powiedzieć, co tam u mnie, jakie zmiany w tym tygodniu. Czyli tak, co do domu, to się niewiele się dzieje, dlatego że jest po prostu za zimno, żeby robić niektóre rzeczy. Rzecz kolejna, to co? To może co u nas, u mnie i u pani operator. No zmieniliśmy trochę lokalizację ostatnio, ale to przez to, że pani operator jest perfekcyjną wnuczką i się chwilowo opiekuje domem swoich dziadków. No i ja jej towarzyszę, więc tyle zmian, ale cały czas jakby jesteśmy tutaj w podobnej lokalizacji, więc jakby odczuwalnych zmian dla nas nie ma. I co do pani operator, no to miałem wam ją pokazać. O, nie ma. Gdzie ona znikła? Tutaj też nie ma. Nie ma jej dlatego, że pomyślałem, że zrobię po prostu specjalny odcinek poświęcony pani operator i tym, abyście ją poznali, więc wbijajcie już i teraz, znaczy jak skończycie oglądać, na mój Instagram, tam jest naklejka na moim story, gdzie możecie zadawać pytania, na które postaramy się z panią operator odpowiedzieć w jakimś materiale, który będzie jej poświęcony, więc zadawajcie pytania. Oczywiście to nie jest Q&A dotyczące mnie, tylko pytania dotyczące pani operator. My się jeszcze chwilę pokręcimy tutaj nad jeziorem. Naprawdę lubię to miejsce, jest tutaj przyjemnie. Teraz jest jeszcze przyjemniej w trakcie roku, bo jest po prostu mało ludzi. No, choć w sumie nie tak mało, trafiliście taki średni moment. Chwilę temu nie było tutaj po prostu nikogo. Jeszcze zrobimy sobie zdjęcie z bałwanem, znaczy nie my, tylko ja zrobię pani operator zdjęcie z bałwanem. I potem zobaczymy. No i mamy pana bałwana. Pani operator, ustaw się i uwaga, 3, 4. No i pięknie mamy bumeranga, proszę. Wpadłem na mega dobry pomysł, zdjęcie na środku jeziora. Pani operator od razu powiedziała, że ja nie mogę robić takiego zdjęcia na środku jeziora, ale oczywiście, że mogę, tylko poczekamy, aż temperatura jeszcze niżej spadnie i jezioro zamarznie jeszcze bardziej. No w tej sytuacji oczywiście nie chciałbym się utopić, więc muszę mieć pewność, że będzie naprawdę twarde i nie chodzi tutaj o wejście na jezioro, bo wejście na środek zamarzniętego jeziora żadna filozofia. Chodzi tutaj o troszkę ambitniejsze zdjęcie. Pomysł jest naprawdę dobry, ale na razie go nie zdradzam, no bo zobaczymy jak będzie. Spójrzcie na moje lewo. Ludzie sobie morsują. Szanuję, podziwiam, ale ja osobiście no nie czuję zajawy. No nie widzę, abym odnalazł w sobie coś, co spowodowałoby, abym czerpał z tego jakąś przyjemność. Bo ogólnie wejść do wody, tutaj jest zimno, w wodzie trochę cieplej, no widzę możliwość przeżycia, prawdopodobnie bym nawet nie umarł.
Ale aby czerpać z tego przyjemność, no absolutnie tego nie widzę, więc na razie morsować na pewno nie będę. Myślę, że to tyle spacerku nad jeziorem. Przybyło tutaj ludzi, wręcz zrobiło się tłoczno, więc chyba uciekamy na Łysą do chłopaków. Zobaczymy, jak u nich tam jaski, jak warunek na Łysej, więc się teleportuję już tam. Siema.
O, witam, witam.
Jak warun?
Bywało lepiej, ale mrozik lepszy niż roztapianie się śniegu.
Cyk. No, takie moje pierwsze wrażenie, tak na pierwszy rzut oka, no to warun jest taki, powiem wam, no mocno średni. Powiedziałbym nawet, że cieszę się, że roweru nie mam ze sobą. Sam jesteś?
Koła.
Gdzie jest?
Tam jeszcze Sebastian jest zaproszony na turniej czterech skoczni, ale Devolaj. Najpierw musi dostać wolny.
Rozumiem. No Sebastian jak zwykle obsuwa, obsuwa, no z tego się nie wyrasta, moi drodzy.
Cześć.
Witam. Jak warun w twojej ocenie?
Średnio, ale chyba damy radę.
No chłopaki, podejście numer 1, ale spójrzcie na najazd. Wyryta, po prostu wyryta ścieżka w śniegu, ścieżka taka na 30 cm. Tutaj zakręt, wszędzie lodowisko. Banda, która potrafiła niektórych pokonać normalnie przy eleganckim warunku. Teraz ona jest lodowiskiem. No ale cóż, no chłopaki nie z pierwszej łapanki. Ja myślę, że będzie fajnie. Cyk, no i Oskar poleciał, teraz wali Pcheła. O, powiem ci, Pcheła, że tak kółeczko zostało.
Kółeczko i to całe nawet.
Warunek dzisiaj jest naprawdę wymagający, nie można powiedzieć, ale jest też inny problem, czyli to, że lądowanie pierwsze i lądowanie drugie, czyli te najdłuższe lądowania spodobały się tutaj dzieciakom na sankach, na jabłuszkach, mini snowboardzistom i po prostu są mega wyślizgane, są wyjeżdżone i całe po bokach wydeptane ludzie. Jak widzicie taką miejscówkę, domyślacie się, że to jest miejscówka rowerowa, no to nie wchodźcie gdzieś tam bokami lądować, nie niszczcie kogoś pracy, przecież to no chyba nie o to chodzi. Szanujmy się chociaż troszeczkę. Właśnie o wilku mowa. Chłopaki na sankach, jabłuszkach. No zobaczymy, co Oskar na to.
Dzisiaj z tymi jabłuszkami gdzie indziej, bo będziemy tu jeździć teraz.
Coś miły byłeś.
Ledwo od krawężnika odrastają, nie będę ich dojeżdżał.
Oskar, w takim razie powiedz, jak po pierwszych paru skokach, jak warunek.
No, punkty za wiatr na pewno będą. Myślę, że z telemarkiem na ostatniej mogę zająć dobrą pozycję.
No idzie <laughs> Pcheła ubrał gogle, <laughs> znaczy właściwie nie gogle, tylko okulary. Definitywnie będą punkty za styl.
Enduro Boys, ta.
No, tak to wygląda. Nagramy teraz cały przejazd na raty. Nagram, jak się nie zabiję na tych schodach.
Ciach, śmigło, śmigło. Całą linię mamy nagraną. Myślałem, że tutaj zamarznę, bo już się zrobiło naprawdę chłodno, ale Pcheła poczęstował herbatką, Oskar pożyczył rękawiczek. O takich kolegów nic nie robiłem. Pięknie biało wszystko przysypało, hopki pięknie wyglądają, a ja wam powiem, dlaczego się nie cieszę z tego powodu, że wszystko tutaj tak ładnie wygląda. Otóż dlatego, że był dogadany deal, był fajny pomysł na jazdki w śnieżycy, miał powstać fajny materiał, no a się stało jak się stało, więc ja się no, w tym roku już na pewno nie załapię tutaj na jazdki w śniegu, więc no wyszło jak wyszło. A teraz nagram Oskarowi jeszcze jakiegoś fiflaka, no i będę zmieniał lokalizację, bo zaraz faktycznie zamarznę, a nie chciałbym zamarznąć, dlatego że jeszcze nie kończę dnia dzisiejszego. O! Oskar wali fiflaka. Zapraszam. Ciach.
O, i koniec sesji.
I pięknie. I tym kończymy sesyjkę, bo jest twardo, zimno, ciemno, ale jeszcze vloga nie kończymy. Widzimy się. Widzimy się.
Jest i pewnie, albo...
Dobra, mam banią operator, jeszcze szybkie zakupki i do domu. Dobra, dawaj pizzkę. Spokojnie, dzisiaj nie będziecie patrzyli jak jem. Ale znacie to uczucie, kiedy powtórzycie jakieś słowo kilka lub kilkanaście razy i zaczyna ono w waszej głowie strasznie dziwnie brzmieć? Ja dzisiaj tak mam ze słowem rekonwalescencja, które znowu nie wiem, czy dobrze powiedziałem. No nieważne. W każdym razie to będzie słowo dzisiejszego odcinka, więc jeśli dotrwaliście do tego momentu, no to napiszcie komentarz o treści właśnie rekonwalescencja. O, teraz na pewno dobrze powiedziałem. Więc piszcie komentarz, łapka w górę, o subskrypcji nie przypominam, bo skoro oglądacie do samiutkiego końca, no to na pewno już od dawna subskrybujecie mój kanał. I na dzisiaj to koniec.